Witam. Książka, o której chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć, była już od momentu, kiedy została po raz pierwszy wydana pod koniec lat siedemdziesiątych, wznawiana kilkakrotnie. Temat bowiem jest ciekawy. Dotyczy postaci cesarza Austrii, a później Austro-Węgier, Franciszka Józefa pierwszego. Chyba najbardziej lubianego w Polsce ze wszystkich monarchów władających państwami, które były naszymi zaborcami w dziejach, a w ogóle chyba jednym z najpopularniejszych zagranicznych monarchów w Polsce. Mit Franciszka Józefa cieszy się popularnością nie tylko zresztą u nas, bo w wielu innych krajach, a mit ten jest o tyle ciekawy, że tak naprawdę gdyby zacząć szukać głębiej jego podstaw, to tak naprawdę te podstawy nie tak łatwo znaleźć. Monarcha ten bowiem był postacią ciekawą już przez fakt, że rządził swoim państwem niespełna siedemdziesiąt lat. Trzeba przyznać, że wynik imponujący i stawiający go zdecydowanie w gronie najdłużej rządzących władców w historii. Rządził przez praktycznie trzy pokolenia swoich czasów i jego rządy stały się swego rodzaju epoką. Jednakże określenie to może wydawać się dyskusyjne. O ile bowiem mówimy na przykład o epoce wiktoriańskiej, dajmy na to, czy o czasach bismarckowskich, to jakoś w literaturze, w historii, w kulturze nie, zapis- nie zapisało się coś, co można by nazywać okresem Franciszka Józefa. Nie ma takiego określenia jak era franciszkańska na przykład, czy era franciszkańsko-józefińska. Nie, nic takiego się nie zapisało, co jest już dla nas swego rodzaju ostrzeżeniem i wyznacznikiem. Ale <clears throat> zajmijmy się tematem. Książka omawia czasy od momentu, kiedy nasz bohater przyszedł na świat i jego rodzinę, a następnie okres jego rządów, który możemy bardzo wyraźnie podzielić na dwa etapy. Pierwszy, będący okresem, kiedy Franz Józef sprawował władzę jako monarcha absolutny, i drugi, kiedy stał się monarchą konstytucyjnym. I tutaj dostrzegamy pewną ciekawą ironię. Franciszek Józef, będąc jak najbardziej autokratą, z urodzenia, z przekonania, z wykształcenia i można powiedzieć od stóp do głów, był fatalnym, co wszyscy praktycznie historycy przyznają, cesarzem absolutnym. Na okres jego rządów jako cesarza przypadły rozliczne klęski, niepowodzenia, za które nierzadko odpowiadał on sam. Natomiast ten człowiek, wydający się zupełnie nie pasować do modelu parlamentarnego, okazał się więcej niż udanym, a przynajmniej lubianym i popularnym monarchą konstytucyjnym. O ile w swoich czasach absolutnych nie cieszył się sympatią i popularnością wśród swoich poddanych, tak w czasie, kiedy stał się monarchą konstytucyjnym, nagle ta popularność gwałtownie wzrosła. I trzyma się mocno do dzisiaj, pomimo Jak wspomniałem, tego, że gdyby tak spojrzeć trzeźwo, obiektywnie i zimno na dorobek jego długich rządów, to niewiele znajdziemy tam momentów, w których tegoż monarchę możemy pochwalić za jakieś szczególnie udane osiągnięcia. Nie był on bowiem politykiem wybitnym, osobowością, tytanem intelektu, zręcznym strategiem. Żadna z tych rzeczy, których można powiedzieć o nielicznych w sumie ludziach, ale tak, tak się składa, że wielu tych, którzy w tamtych czasach byli u władzy w Europie. Wystarczy wspomnieć premiera Anglii Disraelego, premiera Włoch Cavoura, czy wreszcie kanclerza Niemiec Bismarcka, to na ich tle wszystkich Franz Józef zdecydowanie nie wyróżniał się. A jednak, chociaż po dziś dzień w Wiedniu możemy znaleźć całą masę tak zwanego merchandise'u poświęconego Franciszkowi Józefowi, a nawet i w Polsce bardzo często dostrzeżemy wyrazy takiej nostalgii i sympatii. Zresztą znam to nawet dobrze z moich, można powiedzieć, rodzinnych relacji, bo część mojej rodziny pochodzi z Galicji i tam to takie mówienie o sobie, że jesteśmy cesarsko-królewscy, że nasz Franz Józef i tak dalej, było, zauważałem, wśród jeszcze pokolenia, może nie moich już rodziców, ale moich dziadków wyraźnie charakterystyczne i, i ich, powiedzmy, krewnych, bliższych i dalszych. <clears throat> Tak samo wszelkiego rodzaju symbole związane z monarchią austro-węgierską, czy właśnie cesarzem Franciszkiem również były wcale obecne. Jego obrazki, właśnie te takie najbardziej charakterystyczne, przedstawiające go już właśnie w podeszłym wieku, <clears throat> można do dzisiaj znaleźć jako symbol takich starych, dobrych czasów. Z czego to wszystko wynikło, opisuje Stanisław Grodziski w swojej książce, która jest nie tylko ciekawą, ale i, do, ale i przyjemnie napisaną biografią tego człowieka, jak i także właśnie próbą oceny i analizy, skąd wzięła się jego legenda. Bo zdecydowanie mamy tutaj do czynienia z przypadkiem, kiedy legenda <clears throat> niejako przerosła samego człowieka. Człowieka, który po, po, w sporej części trafił w swoją epokę dobrze. Jeden z moich ulubionych, z punktu widzenia oczywiście zainteresowań historycznych władców, czyli Ludwik szesnasty, pod pewnymi, pod pewnymi względami podobny do Franciszka Józefa, <clears throat> miał tego pecha, że był świetnym władcą na spokojne czasy, a przyszło mu rządzić w niespokojnych czasach. Franciszek Józef, pomimo wszystkich trudności, rządził przez ponad pół wieku dość, jak na historię Europy, w spokojnej epoce i to walnie przyczyniło się do jego legendy. Legendy władcy lubiącego swój lud, łaskawego, liberalnego, A nie da się ukryć, że na tle wielu sąsiednich władców wyróżniał się na tym tle bardzo pozytywnie. Tutaj można dostrzec też bardzo wyraźne przyczyny, dla których wśród Polaków cieszył się taką popularnością, chociaż sam nie był jakimś wielkim sympatykiem Polaków. To, że znał parę zdań po polsku, wynikało raczej z tego, że starał się generalnie interesować całą e, swoją monarchią i starał się wiedzieć cokolwiek o każdym z e, narodów czy ludów, jak wolał mówić, ponieważ pojęcie narodu generalnie było mu obce, które wchodziły w skład jego monarchii. Książkę więc mogę polecić. Po pierwsze, jest dobrze napisana. Jest to lektura przyjemna, lekka i taka na, można powiedzieć, na wieczór przy kawce czy herbacie, co kto lubi. Z drugiej strony ładnie debunkująca wiele mitów związanych z cesarzem, a jak wspomniałem, tych mitów jest od groma gro jeszcze trochę. A z drugiej strony przynosząca nam sporo ciekawej wiedzy o monarchii austro-węgierskiej. Monarchii, którą mam wrażenie dzisiaj, a generalnie w polskiej historii, traktuje się trochę lekceważąco. Lubimy mówić o Prusach jako tym hegemonie militarystycznym Europy. Lubimy mówić o Rosji jako tym megatyranie, tym złym, który nas niewolił, niszczył i tak dalej. A Austrię traktujemy tak zawsze... No, je, no było takie państwo gdzieś tutaj, nie wiemy, nie wiadomo nawet czemu takie duże, bo ani ono nie było jakieś ekstra, ani nic to nie osiągało wielkiego. Skąd to się wzięło, po co, jak i dlaczego, mało kto kojarzy. Książka moim zdaniem dość ładnie wyjaśnia koncepcję monarchii austriackiej, a później austro-węgierskiej, mechanikę jej działania, fakty, które sprawiły, że działała ona tak skutecznie, bo trzeba to spojrzeć obiektywnie. Jak patrzymy na kraj, który w pewnym okresie historii ponosi klęskę za klęską, niepowodzenie za niepowodzeniem, a trwa, istnieje, a nawet zwiększa swoje granice terytorialne, to mamy do czynienia ewidentnie z czymś nieprzeciętnym. Mamy tu także informacje o tym, jak szukano sposobu, aby po, na przełomie wieków już zreformować Austro-Węgry, które swój koniec widziały. To jest też dość ciekawe, że wielu polityków austro-węgierskich dostrzegało to, że model, który sprawował się tak dobrze przez wiele lat, ma się ku końcowi i że trzeba znaleźć coś nowego i jakie koncepcje tworzono, również w tej książce znajdziemy. Także szczerze polecam, zarówno tym, którzy właśnie tak jak ja na przykład mieli do czynienia z mitem Franciszka Józefa w swojej bliższej lub dalszej rodzinie i kto wie, może nawet w niego do pewnego stopnia uwierzyli, tym, którzy interesują się historią Polski w dziewiętnastym wieku i chcieliby się dowiedzieć, skąd wzięło się sławne lub też niesławne przy tobie trwamy i trwać chcemy, a także tym, który generalnie interesuje większa lub mniejsza polityka mocarstw w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Myślę, że każdy z Was znajdzie w tej książce coś dla siebie.